W dniach od pierwszego do dwunastego sierpnia w ramach wakacyjnych zajęć w Nowosolskim Domu Kultury odbyły się warsztaty bębniarskie, czy też warsztaty perkusyjne. Uczestnicy w ramach tych zajęć uczyli się przede wszystkim gry na wiadrach, co dla wielu mogło się wydawać dosyć ciekawym doświadczeniem, ponieważ przychodząc tutaj mogli się spodziewać czegoś troszkę innego. Natomiast wydaje mi się, że po tych dwóch tygodniach regularnych, codziennych spotkań wszyscy byli zadowoleni i wydaje mi się, że czegoś, czegoś się nauczyli. Zajęcia obejmowały naukę podstawowych rytmów oraz naukę używania dwóch rąk, co może wydawać się banalne, ale okazuje się, że wcale używanie słabszej ręki nie jest takie proste, kiedy trzeba nad tym zapanować w pełni. Uczestnicy uczyli się, jak poprawnie trzymać pałki perkusyjne e, oraz jak nimi ruszać, aby, odpowiedni, aby wydobyć z nich odpowiednie rytmy przy użyciu takich oto wiader. W ramach bonusu pod koniec zajęć uczestnicy mieli również możliwość zapoznania się z profesjonalną perkusją, taką jak bębny marszowe oraz zestaw perkusyjny. W warsztatach brało udział około jedenastu osób. Wiek uczestników wahał się od takich najmłodszych sześć siedem lat po najstarszych, którzy już na, w końcówce mieli dzieci. Nie będę mówił dokładnie ile, ale to było dzieci. I myślę, że wszyscy dobrze się bawili. Dla maluchów być może pewne ćwiczenia były ciut za trudne, ale, ale było to, to idealny dla nich wstęp do, do no może przyszłego zainteresowania się takim instrumentem jak perkusja. Natomiast wszyscy troszkę starsi raczej nie mieli większych problemów ze złapaniem podstawowych rytmów, ze złapaniem tego, czego się od nich oczekuje, oczekiwało na zajęciach i, i wydaje mi się, że udało się stworzyć kilka fajnych, fajnych rytmów, fajnych utworów, które wspólnie wykonywaliśmy także w ostatni dzień dla, dla rodzin e, uczestników warsztatów i, i wszyscy, wszyscy sprawiali wrażenie bardzo zadowolonych i kilku uczestników wyraziło także chęć powrotu na podobne zajęcia już regularnie od września w ramach standardowych zajęć.